Czym byłaby Nysa bez Folk Fiesty? Głośno zastanawiali się wczoraj jej mieszkańcy. Byłaby szara i smutna. To nie tylko namiastka egzotyki, to cały tygiel etniczny, to kultura, zwyczaje, stroje, barwy, języki i muzyka, która łączy wszystkie te różnice. Ponad pół tysiąca wykonawców jest już w Nysie. O tym, że Folk Fiesta ruszyła, jej uczestnicy powiadomili Nysian osobiście. Barwny korowód przeszedł spod gmachu Nyskiego Domu Kultury do Bastionu Świętej Jadwigi w czwartkowy wieczór, oznajmiając całemu miastu, że rozpoczął się czas świętowania. Już podczas korowodu mogliśmy poznać namiastkę możliwości poszczególnych zespołów, ale prawdziwą eksplozję umiejętności zobaczyliśmy w centrum festiwalowych wydarzeń w Bastionie Świętej Jadwigi.
Jesteśmy z bardzo wielokulturowego miasta, mianowicie z Łodzi. Pozdrawiamy wszystkie kultury i cały folklor. Zapraszamy wszystkich chętnych do poznania nie tylko własnej kultury.
We are from California, but we, we do Hawaiian dancing. A small, nice little city. It is, of course, lovely. Greetings to Poland and to Nysa.
Hello, we are from France, from Montreal. This is in the south of France, and our group, our group's name is Les Maïnages de Montréal. I would like to thank everybody because this is a really great festival and
We came from Crimea, Ukraine. It is very beautiful, green city.
Я қазақша, from from Kazakh.
Czwartek był przedsmakiem tego, czym delektować się będziemy przez kolejne dni na Bastionie Świętej Jadwigi, a te kolejne to różnorodność zespołów, a także namacalny majstersztyk organizacyjny, choć organizatorzy wskazują na pewne mankamenty, których nie mogli przewidzieć.
Trudno tu mówić o organizacyjnym majstersztyku, raczej próbujemy zapanować nad, nad organizacją, ponieważ na bieżąco są ustalane przenajróżniejsze elementy. Jest to bardzo złożona impreza. Na scenie w tej chwili występuje Francja, piękny zespół, a tutaj za sceną nam ktoś tam zemdlał, kogoś tam powieźliśmy już na pogotowie z zapaleniem nerek, kogoś trzeba było zaprowadzić do fryzjera, ktoś tam koniecznie musiał dzisiaj wymienić pieniądze, chociaż święto. To jest taka robocza sytuacja, także na zewnątrz to wygląda ładnie, w sposób zorganizowany, a tak naprawdę jest to, no jest to ciężka charuwa i, i, i taka spora robota kuchenna, jak ja to mówię, taka od zaplecza. Dotychczas wszyscy są zadowoleni. My staramy się to wszystko zorganizować tak, aby wszystkich nakarmić, wszystkich dobrze ulokować, chorych do lekarza dostarczyć i wszystkie potrzeby naszych gości jakoś zrealizować.
I choć folklor wiedzie tu prym, to zapowiada się prawdziwe święto muzyki i tańca nie tylko dla miłośników gatunku folk. Podczas festiwalu każdego dnia widzowie usłyszą i zobaczą coś innego, inne choreografie, inne stroje zespołów, bo Folk Fiesta ma być nie tylko różnorodna i kolorowa, ma też mieć na celu promocję miasta.
Folk Fiesta jest imprezą, która niesamowicie promuje Nysę jako miasto. W, jeżeli się weźmie pod uwagę ilość zespołów, liczbę uczestników, też poziom organizacyjny tej imprezy, to jest to na pewno jedna z najważniejszych imprez w kraju.
Multikulturowość festiwalu sprawia, że każdy chce w nim uczestniczyć, o czym świadczy ogromna rozpiętość wiekowa zebranych słuchaczy.
Tu jest tyle fantastycznych wrażeń do przeżycia. Poznajemy cały świat.
Cały świat przyjeżdża do nas. Tak myślę, że wszystkim nam w duszy gra to, co oni tutaj wygrywają i to, co nam pokazują.
Dlatego jest piękna, że człowiek chce wrócić do korzeni, do tradycji, do lat młodości, kiedy się samemu śpiewało. To jest tak, jakby człowiek pojechał tam, pobył u nich i wrócił do kraju. Tyle pięknego przywożą.
Jesteśmy pierwszy raz na, na takim koncercie, żeby właśnie dzieci zobaczyły, jak to jest, że istnieje jeszcze jakaś inna muzyka, jak, jak ta, co się słucha na co dzień w radiu. Kolorowo, ciekawie, <laughs> różnie.
Ponieważ wyszliśmy na spacer z mężem, no i żeśmy sobie przeszli, patrzymy, że piękny korowód idzie, no i żeśmy za korowodem przyszliśmy tutaj właśnie, jesteśmy teraz po raz pierwszy.
Jak tańczą i śpiewają i podrygują, wszystko jest takie kolorowe, no można się napatrzeć. Sama bym chciała y, się ubrać dzisiaj tak jak oni, bo wszystko jest tak kolorowo.
Kolejnym świadectwem na renomę Folk Fiesty jest jej program. Na estradzie Międzynarodowego Festiwalu Folklorystycznego Bastionie Świętej Jadwigi zobaczymy jeszcze zespoły między innymi z Portugalii, Rosji, Węgier, Serbii i Stanów Zjednoczonych. Gwiazdą tegorocznej edycji będzie zespół pieśni i tańca Śląsk.
No a w niedzielę każdy zespół chce wystąpić jak najlepiej, najbardziej barwne stroje, najciekawszy program zawsze jest jednak na niedzielę, bo to jest pożegnanie, zawsze wtedy jest też najwięcej publiczności.
Gdzieś w zakamarkach Bastionu Świętej Jadwigi i my poczuliśmy tę niezwykłą serdeczność wśród uczestników. Specjalnie dla widzów regionalnej telewizji Opolskie otrzymaliśmy w darze muzykę.